Zapraszamy na Kierunek Zachód. W dzisiejszym programie obchody wyzwolenia niemieckich obozów koncentracyjnych w Ravensbrück i Sachsenhausen.
Jesteśmy tutaj po to, aby oddać hołd wszystkim polskim więźniarkom.
Centrum Dialogu w Paryżu obchodzi jubileusz 50-lecia.
Dawniej się bardzo często przychodziło tutaj właśnie do Centre du Dialogue.
Kierunek Zachód. Zapraszamy. Wieś Ravensbrück w pobliżu dawnego meklemburskiego uzdrowiska klimatycznego Fürstenberg. To tu SS zbudowało w 1939 roku największy kobiecy obóz koncentracyjny na terytorium Niemiec. Wiosną tego samego roku pierwsze więźniarki zostały tu przeniesione z obozu koncentracyjnego Lichtenburg. Wśród uczestników tegorocznych uroczystości była 89-letnia pani Halina Wożgin, której mama zginęła w obozie w Ravensbrück.
Jesteśmy rodziną Marii Ratajczak, ravensbrückczanki, polskiej więźniarki, która tutaj została przywieziona do Ravensbrück, stąd przeniesiona do podobozu w Neubrandenburgu i tam niestety zmarła, spoczywa w zbiorowej mogile.
Deportowani do Ravensbrück byli przedstawicielami ponad 30 narodowości.
W momencie, kiedy ostatnie ofiary niemieckich nazistowskich obozów koncentracyjnych odchodzą od nas, żeby następne pokolenia pamiętały i pamiętały również o tym, kto był sprawcą, a kto był ofiarą. W momencie, kiedy czołowe niemieckie gazety piszą o polskiej kolaboracji z nazizmem, kiedy czołowe niemieckie gazety piszą o tym, że Polacy byli uwikłani w zagładę Żydów, my Polacy musimy szczególnie dawać świadectwo swoją obecnością, ale również przekazywaniem wiedzy, historii o tych miejscach kaźni.
Ci, którzy przeżyli tragedię obozu, oddali hołd ofiarom.
Pobyt naszej mamy, mojej prababci, ale przede wszystkim jesteśmy tutaj po to, aby oddać hołd wszystkim polskim więźniarkom, wszystkim tym ponad 40 tysiącom, które tutaj zostały przywiezione za swoją działalność konspiracyjną, za miłość do ojczyzny, za właśnie nieugiętą walkę, za polskość. Tutaj były gładzone, tutaj były mordowane, rozstrzelane, tutaj były Poddawane eksperymentom pseudomedycznym.
W głównym programie przemówień zabrakło świadectwa o polskich ofiarach.
Tak jak ta pogoda, ten deszcz, tak cała ta atmosfera jest podwójnie smutna ze względu na to, że tej polskiej ofiary tutaj dzisiaj, że ta polska ofiara podczas tej uroczystości nie została podkreślona.
W czasie dzisiejszej uroczystości niestety brakowało polskich akcentów. W przemówieniach zabrakło tych wątków polskich.
Kolejne uroczystości odbyły się w obozie Sachsenhausen. Ten niemiecki obóz koncentracyjny leży około 45 km na północ od Berlina. Jako obóz wzorcowy i szkoleniowy położony w bezpośrednim sąsiedztwie stolicy miał szczególne znaczenie dla władz Rzeszy. 28 listopada 1939 roku do obozu trafił transport polskich naukowców z Krakowa aresztowanych w ramach Sonderaktion Krakau.
Solche Veranstaltungen sind wichtig und bleiben wichtig. Zum einen sind sie wichtig für die Überlebenden natürlich, aber auch für die Angehörigen der zweiten und dritten Generation.
Takie wydarzenia są ważne i zostaną ważne. Po pierwsze, są bardzo istotne dla tych, co przeżyli, jednocześnie ich członków rodziny, drugiej i trzeciej generacji. Oni czują się zobowiązani, aby pamiętać i przypominać o dramacie ojców i dziadków.
Sie müssen sich vorstellen, dass die KZ-Haft auch die Kinder und Kindeskinder gezeichnet hat.
Przy tym istotny jest apel nigdy więcej przemocy człowieka wobec człowieka.
Das ist ein wichtiges Element in der Familiengeschichte ist und auch die
To nie powinno się powtórzyć.
Jesteśmy w Centrum Dialogu przy Rue Surcouf 25 w Paryżu. Jest to miejsce prowadzone przez księży Pallotynów. Spotkanie dotyczące twórczości księdza Janusza Pasierba, który był gościem tego centrum, tego ośrodka jako człowiek dialogu i przyjacielem Pallotynów, przyjacielem wielkim też założyciela księdza Józefa Sadzika. Ośrodka, który w czasach komunizmu był niesłychanie ważnym miejscem spotkań polskich intelektualistów, którzy nie mogli tworzyć, nie mogli publikować w swojej ojczyźnie.
Ksiądz profesor Janusz Stanisław Pasierb był podróżnikiem, który zwiedził wiele stolic europejskich, ale wśród nich najbardziej ukochał Paryż. Tutaj czuł się wolny, tutaj odwiedzał swoich przyjaciół, to znaczy osoby, które żyły, odwiedzały Centrum Dialogu w Paryżu, ale także przyjaciół rozumianych jako najwspanialsze dzieła sztuki. Sam pisał o tym, że odwiedza Monalizę w Luwrze, rozmawia z nią, dzieli się z nią swoimi refleksjami. Jest to teolog, historyk sztuki, teoretyk kultury, eseista, poeta, jak wspomniałam, podróżnik.
Dawniej się bardzo często przychodziło tutaj właśnie do Centre du Dialogue Ale jeszcze właściwie dzisiejszy wieczór był dla mnie bardzo ciekawy i bardzo, bardzo się cieszę, że byłam na tym wieczorze, bo właściwie nic nie wiedziałam o księdzu Pasierbie. I teraz i w ten wieczór i wspaniale były czytane jego wiersze.
Powiedzieć ziemi, bez żalu jak w tańcu: nie zatrzymuj, nie zatrzymuj mnie.
W momencie, kiedy usłyszałam poezję, poezję, która absolutnie dotyka mojego serca, polskiego i francuskiego, to oczywiście pozostałam do końca i z wielką przyjemnością dziękuję wszystkim, którzy zorganizowali ten wieczór.
A nie jest to ostatni taki wieczór w Centrum Dialogu.
W tym roku Centrum Dialogu świętuje 50 lat swojego istnienia, więc jest to czas zupełnie szczególny. W czasie tego roku dlatego też będziemy przedstawiać sylwetki osób związanych z Centrum Dialogu.
Dr Piotr Konopka to lekarz ginekolog położnik. Zanim na stałe przyjechał do stolicy Francji, kilkukrotnie ją odwiedzał i poznawał.
Byłem po raz pierwszy jako turysta chyba w 1961 roku. Później byłem znowu w 1963 i nawet miałem krótki staż w szpitalu. Później przyjechałem na 3 miesiące w 1969 roku. Znalazłem się przez 3 miesiące jako szef sali, gdzie były 42 łóżka. No i właściwie przez te 3 miesiące nie wyszedłem ze szpitala, bo trzeba się było uczyć wszystkiego od początku.
Po otrzymaniu rocznego stypendium w 1970 roku ponownie przyjechał do Francji.
Mam 2 dyplomy lekarskie, jeden polski, jeden francuski. I od razu bardzo ciężko pracowałem.
Jest założycielem i czynnym działaczem Polskiego Centrum Medycznego w Paryżu. Było to po ogłoszeniu w Polsce stanu wojennego w 1981 roku.
I jak były te marsze głodowe w Polsce, te strajki wszędzie były, już mieliśmy taką grupę ludzi, którzy w weekendy robili paczki żywnościowe i wysyłaliśmy. Ja tych paczek z 20 chyba sam robiłem.
Po wybuchu stanu wojennego dzięki staraniom doktora Konopki Polacy otrzymali miejsce spotkań.
Tworzyliśmy to 4 Stycznia, czyli niecałe 2 tygodnie po Bożym Narodzeniu. I to się zrobił polski klub. Tam się zrobiło miejsce spotkań, bo zawsze było otwarte, zawsze była <laughs> herbatka. Zresztą ten personel francuski ze zdumieniem na to patrzał, bo we Francji herbatę się pije, jak się ma ciężką grypę. Przyjęliśmy łącznie kilka tysięcy Polaków.
W 1989 roku był współzałożycielem Stowarzyszenia Lekarzy Polskiego Pochodzenia we Francji, którego był prezesem w latach 1993-1999 i 2003-2012.
Powstało to w październiku 89. Głównie mieliśmy na początku dużo konferencji medycznych. Przez pierwsze jakieś 15 lat zwłaszcza dużo stypendiów. Na samym początku, na pierwszym zebraniu, walnym zebraniu, które miało miejsce w Bibliotece Polskiej w kwietniu 90 roku, było nas jakieś 60 osób.
Jest autorem 84 publikacji naukowych i licznych artykułów na temat historii medycyny. Dla doktora Konopki bardzo ważne są jego polskie korzenie. Jak sam powiedział,
Całe życie, co robię, nigdy nie czekam na podziękowanie.
Ryszard Białecki od 4 lat mieszka w Brukseli. Jest koordynatorem Biura Regionalnego Województwa Świętokrzyskiego w belgijskiej stolicy.
Rolą moją jest promocja województwa świętokrzyskiego, zarówno w obszarze gospodarczym, kulturalnym, turystycznym. Tak się składa w moim życiu, że ja już wiele lat przebywałem za granicą, ponieważ pracowałem w polskich placówkach dyplomatycznych, w związku z tym jest o wiele łatwiej funkcjonować tutaj w Brukseli. Mam tu wielu przyjaciół, znajomych. No, w sumie jestem bardzo, bardzo zadowolony. Dużo jeżdżę, zwiedzam i Belgię, i Holandię, i Luksemburg, także klimat dla mnie jest tu bardzo sprzyjający. Bardzo lubię sport. Kiedyś trenowałem karate kyokushinkai full contact. Dziś, ponieważ tu mieszkam w centrum Brukseli, blisko parku Saint-Quentin, a więc wykorzystuję każdą chwilę, żeby można sobie po prostu poćwiczyć, pobiegać.
No zawsze się wraca do siebie, ukochanej Polski. Wiadomo, że to jest moja ojczyzna, to jest region świętokrzyski, to jest moja mała ojczyzna.
Paryż to stolica Francji i jednocześnie najbardziej zaludnione miasto w kraju. Ma ponad 2 miliony mieszkańców, ale w całej aglomeracji paryskiej jest ich ponad 12 milionów. Jest również najchętniej odwiedzanym miastem na świecie. Szacuje się, że rocznie przyjeżdża tu około 30 milionów turystów. Aby zwiedzić to miasto i zobaczyć jego najciekawsze atrakcje, można skorzystać z metra liczącego 16 linii, autobusów, tramwajów wodnych, rowerów lub hulajnóg elektrycznych.
Hulajnogi nam pozwalają dotrzeć na czas w Paryżu, są bardzo dobrym środkiem transportu.
We wrześniu 2020 roku władze miasta wydały zezwolenia trzem operatorom, a każdy z nich mógł postawić po 5000 hulajnóg. W sumie udostępniono 15 tysięcy urządzeń, dla których miasto stworzyło 2,5 tysiąca parkingów.
Użytkownicy łamią przepis korzystania z hulajnóg, potrącając pieszych na chodnikach, parkują źle, a nawet wrzucają hulajnogi do Sekwany.
Przez narastające niezadowolenie mieszkańców miasta i skargi w kwietniu zorganizowano referendum dotyczące zakazu wynajmowania hulajnóg. 90% głosujących we francuskiej stolicy opowiedziało się za zakazem wypożyczania hulajnóg elektrycznych za pomocą aplikacji. W głosowaniu brało udział zaledwie 8% uprawnionych, lecz mimo to ratusz uznał wynik referendum. Dla turystów to ostatnie chwile, by zwiedzać francuską stolicę na hulajnogach. Od września nie znajdziemy ich już w tym mieście.
Ostatnimi miesiącami, w których można będzie skorzystać z hulajnogi, jest lipiec i sierpień w Paryżu.
W innych państwach europejskich hulajnogi elektryczne można wypożyczać i z nich korzystać. Zanim wypożyczy się ten pojazd, należy zapoznać się ze wskazówkami dotyczącymi poruszania się, parkowania i bezpieczeństwa. A my zapraszamy 10 maja na kolejny przegląd wiadomości z Europy Zachodniej, oczywiście w TVP Polonia.
Jak co roku świętujemy w okolicach 1 maja i 3 maja nasze co najmniej dwa święta, święto flagi i święto Konstytucji trzeciomajowej.